W sali widowiskowej Miejskiego Domu Kultury po raz kolejny odbył się przegląd dorobku artystycznego seniorów. W imprezie wzięli udział seniorzy z całego województwa dolnośląskiego. Wykonawcy zostali zaprezentowani w kategoriach soliści, zespoły oraz kabarety. Pomysłodawcą i głównym organizatorem przeglądu są pracownicy oraz uczestnicy Domu Dziennego Pobytu w Lubaniu.
Chodził kiedyś kataryniarz, nosił na plecach słowików chór i papugę ze złotym dziobem i pierścionków sznur. Nad warszawską szarą Wisłą za jeden grosik, za dwa lub trzy. Modry Dunaj tak zapłynął i papuga śpiewała mi. Złoty pierścionek, złoty pierścionek na szczęście, z niebieskim oczkiem, z błękitnym niebem na szczęście. Złoty pierścionek kataryniarza jedyny, na moje szczęście, na szczęście każdej dziewczyny. La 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 la. La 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 la. Złoty pierścionek kataryniarza jedyny, na moje szczęście, na szczęście każdej dziewczyny.
I ogłoszenia parafialne. Spisane, spisane. To nie jest moja twórczość. Z tablicy ogłoszeń. Dzisiejszy temat spotkania. Czy wiesz, jak jest w piekle? Przyjdź i posłuchaj naszego organisty. Proszę Państwa, następne ogłoszenie. W środę spotkanie Żeńskiego Kręgu Literackiego. Pani Kowalska zaśpiewa Połóż mnie do łóżeczka razem z wikarym. Zaśpiewa, proszę tu jakiś nie myśleć takich rzeczy, które te. Następne ogłoszenie. W podziemiu panie zrzuciły wszelkiego rodzaju ubrania. Można je oglądać w każdy czwartek i piątek po południu. Ubrania, ubrania, żeby nie było ubrania, panowie. No i jeszcze jakieś jedno, dwa. We wtorek cotygodniowa katecheza. Tym razem na temat Jezus chodzi po wodzie. Temat katechezy w przyszłym tygodniu: w poszukiwaniu Jezusa.
Wieją kury, wieją, myją koguta.
Wieją góry, wieją, myją koguta. Oj, ładna to jest ładna biłgorajsko nuta. Oj, ładna to jest ładna biłgorajsko nuta. Oj, ładna to jest ładna biłgorajsko nuta. Oj, ładna to jest ładna biłgorajsko nuta.
Obudzimy się tu leni południe lata, na końcu świata, na wielkiej łące, ciepłej i drżącej, nad nami dmucha chce lata, chce wiatr, daleko z betonu świat. Jak porażeni, bosko zmęczeni, posłuchaj. Wszystko będzie takie nowe i takie pierwsze. Krew taka gęsta, tobie tak wdzięczna, z tobą bezpieczna, nad nami dmucha chce lata, chce wiatr. Daleko z betonu świat, jak porażeni, bosko zmęczeni, posłuchaj, muzyka na smyka gra. Do ciebie po niebie szłam, tobą oddycham, płonę i znikam, chodź ze mną, dmucha chce lata, chce wiatr. Daleko z betonu świat, jak porażeni, bosko zmęczeni, posłuchaj, muzyka na smyka gra. Do ciebie po niebie szłam, tobą Po naleśnikach chodzę mną.
Corocznie imprezą towarzyszącą przeglądowi dorobku artystycznego jest jarmark rękodzieła seniorów.
Dzisiaj mamy dużo rzeczy takich robionych z karteczek, takich papierowych. Mamy dużo szydełkowych rzeczy, mamy dużo cekinowych, bombki, pisanki, szydełkowe na przykład, takie wielkanocne koszyczki. No mamy takich rzeczy, kwiatów, o, kwiatów dużo mamy, obrazy krzyżykiem wyszywane, bo to jest takie piękne. <laughs>
Kto wykonywał te piękne arcydzieła?
No, częściowo ja i częściowo spotykamy się w domu dziennego pobytu, tam na Kamiennej Górze i dużo tam rzeczy robimy takich do wystawy, do koleżanki jedna, druga, trzecia, jest tam nas parę osób, także trochę tam się zajmujemy. Teraz żeśmy dużo robili właśnie wielkanocnych rzeczy, to palmy żeśmy robili, to właśnie te pisanki. A to tak się zaczyna, jedno Boże Narodzenie, jak mija, to idzie nowy rok i już trzeba znowu brać się za pisanki, za Wielkanoc, a teraz znowu będzie troszkę odpoczynku, bo wakacje, a potem znowu na Boże Narodzenie trzeba nowe robić, żeby znowu było co wystawić.
Która z tych technik robienia tych prac cieszy się największym powodzeniem i najchętniej Panie chcą tego typu rzeczy wykonywać?
No w tej chwili to właśnie te karteczki, te papierowe karteczki, te bombki, pisanki, takie właśnie te kwiaty papierowe. No i dużo jest właśnie z bibuły. Z bibuły się dużo robi.
A które prace są najbardziej pracochłonne?
Te karteczkowe. Tak, bo to na jedną taką bombkę, na jedną tą to trzeba 60 takich tych karteczek składać, poskładać, żeby to ładnie wyglądało.
I szydełkowe, i papierkowe, i wiązanie na sznurka, no różne, różne.
Kilka słów o osobach, które wykonywały te rzeczy.
No ja to robię generalnie, moja robota, później koleżanka Bogusia i koleżanka Ania.
Co jest najbardziej pracochłonne?
No szydełko jest bardzo pracochłonne, a tak to z tasiemek jak się robi to też, no bo to trzeba skręcać wszystko, to dużo roboty, ale to tak odpręża bardzo. Człowiek jest w domu, ma trochę czasu, zajęcie jest i nie nudzi się.
Czy łatwo było namówić uczestników Państwa spotkań do tego typu formy pracy?
Nie, nie, nie. Chętnie dziewczyny robią, zadowolone, że robią.
Powiedzmy jeszcze kilka słów o tej instytucji właśnie, o Domu Dziennego Pobytu, Klub Seniora, tak? W Działoszynie.
Klub Seniora, jesteśmy same, bo nie mamy stowarzyszenia, tylko same sobie stworzyłyśmy klub, no i się spotykamy co czwartek, tam sobie śpiewamy, tam sobie robótki robimy, no czasami jakieś imieniny, no to też imprezkę się robi. Także fajnie jest, co tydzień się spotykamy w czwartek, jest wesoło.
A jak podoba się Paniom taka właśnie idea takiego festiwalu seniorów właśnie, jaka odbywa się w Lubaniu?
Fajnie. No fajnie, podoba mi się dlatego, że człowiek ma mobilizację, żeby coś zrobić, żeby nauczyć się śpiewać, żeby się ubrać i wyjechać po prostu w towarzystwo z ludźmi razem być.
Czy seniorki z Działoszyna chętnie korzystają z Państwa usług, mówiąc o tym słowie?
Tak, i sprzedajemy te swoje rękodzieło. Także
Jakie plany na najbliższe dni, miesiące?
no na najbliższy czas w Bogatyni będzie trójstyk, impreza, no to też 17 czerwca mamy śpiewanie i rękodzieło też wystawę, także się wybieramy. No i jak jakieś imprezy są blisko, to też jeździmy.
Z niepewnym skutkiem śpiewajmy sobie tak. Życie jest za krótkie, by żyć byle jak. I jeszcze raz. Z niepewnym skutkiem śpiewajmy sobie tak. Życie jest za krótkie, by żyć byle jak. Z niepewnym byle jak. I tego Państwu życzę, żebyśmy godnie żyli, wesoło, a trudy to nasza specjalność polska. Dziękuję bardzo. Dziękuję, do widzenia.